Cześć wszystkim. W tym audiologu chcę wam powiedzieć o nowych rzeczach, jakie wystąpiły na moim kanale. Pierwszą jest zmiana nazwy z Świat Zwierząt Vlog, ponieważ nie pasowała do tematyki mojego kanału. I jest nową jest Blue Julie, ponieważ lubię zielony, niebieski kolor, przepraszam, i mam na imię Jula. Ym, tak, następną rzeczą, jaką chcę wam powiedzieć, jest to, że najprawdopodobniej, chyba że nie zdążę dzisiaj wrzucić, jest nowa seria na moim kanale yy, ze Star Stable. Yy, ze mną będzie nagrywała moja przyjaciółka, yy, którą bardzo serdecznie yy, pozdrawiam. Yy, I chcę wam jeszcze powiedzieć na temat yy, Simsów, ponieważ długo, długo, to już chyba pięć miesięcy jest, odkąd nie nagrywałam w ogóle filmiku. Więc bardzo was za to przepraszam. Jeżeli chodzi o Simsy, yy, zawieszam serię z nimi, ponieważ yy, tak, <clears throat> Any, Anny yy, nie będzie, czyli First Looka z Spotkajmy się, ponieważ już jest na wielu kanałach. Na moim na pewno wam się by nie spodobało, więc trudno. Yy, a niewidomy księżyc, dlatego, że nie chcą mi się włączyć. Po prostu się zepsuły, nie wiem, jak to jest możliwe i jak to się stało. Yy, jeżeli będziecie chcieli jeszcze z jakiejś gry, serii, na przykład takich, jakich mam, na przykład Cubic Castles, albo może Slither kropka i o, albo Diep kropka i o, ym, nawet Agario może być. Yy, piszcie w komentarzach, jakie byście chcieli i jakie wam się podoba. Yy, ponieważ ja nie mam głowy do takich rzeczy i chciałabym wam podziękować za to, że jesteście i za jedenaście subskrypcji na moim kanale.